Witajcie, drogie lwy, na czytaniu wiosennym. Mam nadzieję, że tym czytaniem w czymś Wam pomogę. Coś usłyszycie, co będzie ukierunkowaniem, jakąś pomocną wskazówką. Mam nadzieję, że w niczym Was to czytanie nie ograniczy, że wręcz przeciwnie, otworzy. Nie trzymajcie się niczego kurczowo, bo tarot nie jest jakimś wyznacznikiem, to Wy decydujecie o swoim życiu, a tarot jest pomocnikiem, <laughs> który właśnie raczej jest wskazówką i poradą. I może w takim ogólnym też czytaniu nie odnajdziecie wszystkiego, nie będzie to odpowiedź na każde pytanie, ale myślę, że czytania takie osobiste mogłyby Wam bardziej dopomóc w rozeznaniu się w swojej sytuacji, w swoich możliwościach, zwłaszcza wiosna jest takim momentem, kiedy dużo się rodzi i zaczynamy patrzeć inaczej, więc takie czytanie osobiste bardzo polecam, zwłaszcza teraz, na początku roku astrologicznego. No ale przechodząc już do tego naszego, są tutaj bardzo ładne energie otwierające Was na ten czas. Myślę, że jest tutaj dużo radości. Wiosna przynosi Wam taką właśnie niewinną radość, taką lekkość. Jest to poczucie otwierania się właśnie na coś, pójście ku przygodzie. Tu są właśnie takie bardzo ładne energie kolorowości, zachwytu nad światem, cieszenia się tym, co jest, bawienie się życiem. I tu właśnie w tej energii takiego słonika, który beztrosko rozchlapuje kałużę, widać właśnie ten zachwyt nad życiem. I myślę, że takie współuczestniczenie w tym, co jest piękne, co się właśnie teraz rodzi. Mówię o rodzeniu, bo jest tutaj też karta głupca, która się pokazuje u Was, a więc coś się Wam urodzi, coś nowego.
Coś będzie dobrego też, bo jest tutaj karta sześciu kielichów, która oznacza właśnie taką miłość bezwarunkową, taką serdeczność, taką życzliwość wokół Was i też taką kartę rodziny. Tą rodzinę widzę też właśnie tutaj w tych słonikach. Zobaczcie, ten mały słonik jest pod opieką czuwających rodziców. Karta sześciu kielichów też jest właśnie taką bezwarunkową, piękną miłością dzieci do rodziców, rodziców do dzieci, więc myślę, że dużo będzie w tej wiośnie takim zaopiekowaniem się sobą nawzajem w waszych rodzinach, takim może układaniem czegoś. Myślę też, że tu będziecie odnajdywać dużo więcej radości w tych kontaktach. Dla wielu z Was to będą kontakty rodziców z dziećmi, bo tutaj to jest młoda energia paź, to jest taka właśnie tryskająca <laughs> radością zabawa, wychodzenie ku życiu. To jest też doświadczanie czegoś, ale z taką ciekawością i radością, więc z jednej strony to jest wasza energia, a z drugiej strony też energia właśnie waszych być może dzieci, kogoś, kto wchodzi w życie, kogoś, kto coś zaczyna. I będą właśnie rzeczy, które się u was rozpoczynają, będziecie je rozkręcać. I myślę, że macie też jakiś cel i zamysł. Może on być bardzo materialny, może dotyczyć właśnie jakiegoś zadania, które sobie stawiacie przed sobą. Może to być jakiś projekt nowy w pracy, bo to jest paź pentakli, który właśnie wyznacza sobie cel i bardzo miarowo do niego zmierza. Więc tutaj czuję, że będziecie jakiś temat rozpracowywać, będziecie ku czemuś dążyć i myślę, że ten cel osiągniecie. Może jeszcze nie teraz wiosną, w pełni to się zaakcentuje, bo to jest wiosną, jest dopiero początek czegoś, ale niewątpliwie tutaj jest podwójność tych dwóch rycerzy pentakli. Z różnych talii pokazały się te same karty, więc myślę, że jakiś temat będziecie rozwijać, długodystansowo będziecie do tego podchodzić. Wiecie, że trzeba mieć plan, że trzeba mieć cierpliwość, przeznaczyć na to też jakieś odpowiednie fundusze, żeby je móc pomnażać. I tutaj taką Zaplanowaną drogą po prostu zmierzacie ku temu, co wyznaczyliście sobie. Myślę też, że w takiej wędrówce będą Was wspomagać inni. Tutaj nie idziecie sami, bo tutaj pokazało się wiele osób w tym czytaniu. Tutaj jest właśnie rycerz denarów, rycerz kielichów. Tutaj jest paź, tutaj jest następny rycerz. Zobaczcie, ile tutaj jest osób, które Wam sprzyjają i Wam pomagają. Ale też w tle pokazała się następna osoba, Królowa Mieczy. Być może to jest Wasza energia takiej dyspozycyjności, to znaczy dysponowania właśnie tym zasobem innych. Rozdysponowujecie obowiązki, nie dźwigacie ich samodzielnie. Umiecie określać granice, być stanowczy, podejmować jakieś decyzje. Być może, że jest to też osoba w Waszym życiu, następna osoba, która też ma duży wpływ, to jest taka energia zdecydowanej kobiety, która tutaj umie jednocześnie kochać bezwarunkowo, właśnie w tych sześciu kielichach to widzimy, umie też właśnie opiekując się na przykład młodym pokoleniem, dawać mu też możliwość wyborów, cieszenia się tym życiem, dokonywania własnych odkryć. Może to jest właśnie ten następny etap mądrej, matczynej, ojcowskiej miłości, która pozwala na to, żeby nasze dzieci same doświadczały. No to myślę, że tak oczywiście bardzo ogólnie rozpoczęłam, ale teraz tak już przechodząc do szczegółów, to myślę, że ten czas wiosenny bardzo otwiera Was na miłość, na miłość do siebie, na miłość do świata, do przyrody, do wszystkiego, na taką życzliwość wobec siebie, zauważenie siebie i taką też życzliwość wobec wszystkiego, co macie wokół. I myślę, że to daje dużo otwartości na innych, na przyjaźń, na wkraczanie innych w wasze życie. I myślę, że tutaj jeśli chodzi o uczucia, to właśnie związki, tutaj dzieje się dużo takiego dobrego. Jesteście bardziej nastawieni na przygodę, na lekkość, macie taką odmłodzoną energię radości.
Myślę, że te Wasze relacje, w których jesteście, też odżyją, tak odmłodnieją. Tutaj widzę jakieś wspólne wypady, wspólne wyjazdy. Może nie będą jakieś bardzo dalekie, ale będą odkrywcze. Będą też może planowane, będą dawały Wam satysfakcję i takie poczucie, że zmierzacie w jakimś konkretnym kierunku. I też będą stabilizowały Was, będą dawały Wam poczucie, że tworzycie właśnie fajne więzi. Tutaj no, bardzo czuję więzi rodzinne. One się zacieśniają, one się podkręcają, one są pełne takiej czułości po prostu. Myślę też, że dużo będzie też nowości, jeśli chodzi o uczucia, to znaczy takiego nowego nastawienia do Was, bo Wy coś zmieniacie w sobie. Właśnie macie może mniej takiej dogmatyczności w sobie, jesteście bardziej elastyczni i przychodzą do Was też tacy ludzie, którzy mają coś do zaoferowania. To jest właśnie taki rycerz kielichów, który chce coś podarować, coś powiedzieć, coś oświadczyć. A Wy, myślę, przyjmiecie to też z taką otwartością. Będziecie gotowi to przyjąć, będziecie się z tego cieszyć. Myślę też, że przyjdą do Was jakieś nowe rzeczy, jeśli chodzi o sposób na życie, może pracę, pozyskiwanie materii, bo właśnie tutaj na tych układach pokazał się głupiec, czyli podejmowanie się nowych zadań, wchodzenie właśnie w nowy obszar, nowa praca, nowe propozycje. Myślę, że one mogą łączyć różne zadania. To, co było, z tym, co właśnie przychodzi do Was. I to jest karta właśnie dwóch denarów, która mówi o takim połączeniu, o takiej elastyczności. Mówi też o podpisywaniu jakichś umów, nowe rzeczy. Ten głupiec właśnie jest taką energią pełną zadowolenia, entuzjazmu na to nowe. Ja może tutaj na chwilkę przerwę, żeby nam nie przeszkadzał ten pies. Przepraszam, już wracam do Was. Myślę, że te nowe rzeczy, które będą się działy, dadzą Wam Nowe możliwości. Będziecie powoli układać się do nich, ale też nie będzie to wcale łatwe, bo tutaj są takie właśnie dwie dwójki, które mówią, że z jednej strony jesteście właśnie elastyczni, że chodzicie obiema nogami po ziemi, ale jednocześnie no też w jakiś sposób jesteście trochę w chmurach. A tutaj jest właśnie widać takie rozerwanie, tak jakbyście byli pomiędzy i trudno Wam byłoby w tym na dłuższą metę być, więc trzeba coś zadecydować. Trzeba będzie, myślę, podjąć decyzję, co wybrać. Czy iść za głosem serca, czy iść za głosem rozsądku, ale coś trzeba wybrać. Nie można dłużej będzie tkwić. To być może decyzja będzie z końcem tej wiosny, ale nie będzie można dłużej trzymać dwóch srok za ogon. Myślę też, że Wasza decyzja będzie podyktowana jednak taką koherentną energią połączenia tego, co mówi serce, z tym, co mówi umysł. Jest tutaj właśnie energia umysłu, czyli takiego rozmyślnego, logicznego wzięcia pod uwagę wszystkich za i przeciw. I jest właśnie ta energia serca, czyli tej pasji, która jest w środku Was. I tutaj <laughs> jest to jakieś rozedrganie, jest bycie pomiędzy młotem a kowadłem. I myślę, że w końcu zadecydujecie o czymś, co będzie ważne dla dalszej waszej przyszłości. No bo ten głupiec mówi, że jest w was chęć i gotowość, żeby jednak pójść w tą nową stronę, zrobić coś inaczej, coś nowego, rzucić się na głęboką wodę być może, zmienić pracę. Być może macie już grunt zbudowany pod to, żeby to zrobić, zwłaszcza że w dalszym tle tutaj widzę, jeszcze jest karta 7 denarów, czyli 7 kielichów, czyli macie wybór. Tutaj jesteście gotowi, żeby tego wyboru dokonać. Myślę, że to będzie mądry wybór, bo widzicie dalekosiężnie swój cel. I to jest właśnie ten cel, który tutaj chwytacie, który jak gdyby niesiecie przed sobą Widzicie go przed sobą, czujecie, że to jest dobre dla Was, to Was stabilizuje. Myślę, że tutaj stabilizuje się coś w materii, ale wymaga to od Was takiego zaplanowania czegoś, no właśnie tą królową mieczy, może zaplanowania czegoś w szczegółach, w kolejnym etapie, rozłożenia to na jakieś etapy, praca z takim, nie wiem, kalendarzem i z taką wytrwałością i konsekwencją. No oczywiście wiem, że dla Was, drogie lwy, to jest dosyć trudne, jesteście pełni otwartości na porywy właśnie serca. I fajnie, bo rzeczywiście one też tutaj będą miały miejsce i tutaj myślę, że poddacie się jakiejś przygodzie, jakiejś radości, że ta radość się udzieli. Ale przede wszystkim właśnie w tej mojej karcie tutaj widać jest, że będziecie tym, co robicie, się cieszyć. Że ta może nowa praca, nowe zajęcie sprawi Wam dużo radości. Być może, że to będzie zajęcie, w którym będą uczestniczyli tłumnie inni. Będzie to dotyczyło jakichś młodych ludzi, praca w młodym zespole, bo tutaj jest ta młodość, bardzo pokazuje się tutaj dużo takiej energii ciekawej życia, tak jakbyście pokazywali innym, jak można się cieszyć życiem. Jakbyście też tacy pełni miłości do innych na tej kanwie budowali też taki cały wianuszek połączeń z innymi. Nie wiem, jakbyście też wykorzystywali swoje doświadczenia, bo tutaj te słonie w tle, ta rodzina, to są właśnie ta ciągłość karmiczna tych naszych doświadczeń, ta nasza mądrość, która wskazuje nam drogę. Myślę, że to jest czas ukierunkowany na rodzinę, na młodych ludzi, na młodość, na radość życia, na przyzwolenie na tą radość. Być może też odkrywacie swoje wewnętrzne potrzeby, wewnętrzne dziecko, któremu pozwalacie się cieszyć życiem. I tak w pełni zaczynacie je czuć. No właśnie tak rozchlapujecie te kałuże i wcale się nie obawiacie, że się pomoczycie. Czujecie z tego powodu radość. I dajecie też taką swobodę bycia innym. I myślę, że podejmiecie tę decyzję, która Was tak Rozdziela, rozczłonkowuje na różne rzeczy, żeby wreszcie się tak scentralizować na tym jednym. To być może też dotyczy to właśnie takie rozdzielenie, taka trudność w podjęciu decyzji dotyczyć może osób. Tutaj może wkracza w wasze życie więcej niż jedna osoba i tutaj jest dwóch na przykład rycerzy, tak, którzy w jakiś sposób wywierają wpływ, chcą być zauważeni, każdy coś przynosi ze sobą, a wy właśnie musicie zdecydować, kto to będzie. Czy to będzie ktoś, kto jest stały, wytrwały, kto jest stabilny, czy ktoś, kto po prostu przynosi coś w darze, kto ma do zaoferowania jakieś uczucie, jest romantyczny. Mam wrażenie, że będziecie wchodzić właśnie w takie sytuacje z takim zaufaniem do siebie, będziecie w ogóle samym wyborem też zauroczeni. Będzie Was to bawić, że otacza Was radość, że otaczają Was ludzie, że macie możliwości. Myślę, że to jest bardzo dobry czas na cieszenie się życiem, chociaż trzeba będzie podejmować też decyzje. I w gruncie rzeczy to jest budowanie w sobie takiej też dojrzałości. I myślę, że ugruntowywanie się w czymś trwałym i stałym, że to, co rozpoczniecie, będziecie mogli utrwalać właśnie czy jakimś dokumentem, czy podpisaną umową, czy zdecydowaniem właśnie, że idziecie w określonym kierunku. I myślę, że będzie to też podejście z jednej strony właśnie uwzględniające potrzeby serca, bo tutaj są właśnie te kielichy, które mówią o uczuciach, emocjach, o pasjach, które wami kierują, a z drugiej strony będą to decyzje, które są takie stateczne, rozsądne, mają podłoże, ugruntowanie, często dotyczą właśnie materii. Więc myślę, że ta materia też w jakiś sposób się u Was stabilizuje, że tutaj robicie takie dobre posunięcia, że idziecie w takim dobrym kierunku, już ten kierunek, myślę, jest wcześniej powzięty i na pewno się nie zatrzymacie, będziecie sobie spokojnie iść dalej, po drodze ciesząc się wszystkim, co przynosi Wam wiosna, co przynosi życie. Dacie sobie przyzwolenie na tą radość i, tak jak mówiłam wcześniej, innym, którzy chętnie będą właśnie wkraczać w Wasze życie z konkretnymi propozycjami. Więc rozważcie je, przyjmijcie i cieszcie się wszystkim, co dobre, bo myślę, że dużo dobrego przyjdzie do Was i dużo nowych rzeczy. Propozycje, które przyjdą, będą Was rozwijać, będą Wam pokazywać nowe kierunki, też nowe możliwości w Was samych, bo zobaczycie właśnie, że potraficie być tacy konsekwentni, potraficie tak miarowo dochodzić do czegoś, potraficie być również spontaniczni i to jest też cudowne, i potraficie być decyzyjni. A to jest przecież trudna umiejętność, zwłaszcza jak podejmuje się decyzję o czymś nieznanym, wchodzeniu w coś, co jest całkiem nowe. Także myślę, że to wszystko, drogie lwy. Zapraszam Was, oprócz czytań takich, które możecie widzieć na YouTubie, dla wszystkich znaków, na pełni, na nowie, na Facebooku prowadzę takie wpisy co 2 dni mniej więcej dotyczące wędrówki wraz z Księżycem, który jest najbliższą nam planetą w astrologicznym rozumieniu i ona ma ogromny wpływ na nasze emocje, na to, co się dzieje w naszej codzienności. I właśnie ja razem z Tarotem pomagam odnaleźć się w tej codzienności, wskazuję energie, jakie nam towarzyszą i jak najlepiej wykorzystać je dla nas. Dziękuję Wam, że jesteście razem ze mną. Proszę bardzo o komentarze, o polubienia, jeżeli Wam się to, co robię tutaj, w jakiś sposób podoba. I do zobaczenia, kochani. Pięknej wiosny.